Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności PAN i Bank Żywności w Olsztynie zorganizowały warsztaty kulinarne w ramach obchodów Światowego Dnia Żywności. Wydarzenie jest częścią projektu AnnualFoodAgenda, finansowanego przez Europejską Wspólnotę Wiedzy i Innowacji w obszarze żywności EIT Food.
Dzisiaj prezentujemy żywność liofilizowaną i różnicę między suszeniem a liofilizowaniem. Liofilizacja jako proces technologiczny, proces taki, który daje duże możliwości. Produkty liofilizowane zachowują swoje właściwości zdrowotne.
Mówimy dzisiaj o procesie liofilizacji, czyli o procesie, który, miejmy nadzieję, będzie rzeczą bardzo przyszłościową, dlatego że można go wykorzystać w walce również o to, żeby było mniej wyrzucanej żywności, tak? Czyli w walce o zero waste.
Dowiedziałem bardzo ciekawych rzeczy o suszeniu produktów.
Zobaczyłyśmy suszenie owoców, jak się powinno robić zakupy, żeby nie marnować jedzenia.
Zorganizowano też prelekcję na temat bakterii chorobotwórczych w żywności, które wywołują groźne dla zdrowia i życia człowieka zatrucia i zakażenia pokarmowe. Uczniowie dowiedzieli się o możliwościach zastosowania bakteriofagów w walce z kampylobakteriozą, najczęstszą chorobą przenoszoną przez żywność w Europie.
Prelekcja będzie dotyczyła projektu Sea Sniper, czyli projektu, który jest pomysłem na to, by zminimalizować zużycie antybiotyków w produkcji drobiu, tak by ograniczyć zachorowalność na kampylobakteriozę, czyli chorobę, która jest spowodowana właśnie bakterią Campylobacter.
Ze względu na panującą pandemię drugą część wydarzenia stanowiły bezpłatne webinary, międzypokoleniowe warsztaty kulinarne, które odbyły się 16 i 19 grudnia 2020 roku. Całe rodziny mogły wspólnie przygotować zdrowe i smaczne potrawy na wigilijny stół. Wszystkie zgodne z ideą zero waste, czyli gotowania bez strat. W menu znalazły się między innymi pasztet z selera, niebiańsko puszyste pierogi i ciasto z kaszy gryczanej.
Dzisiaj przygotujemy dania zero waste'owe, które przygotujemy wspólnie z, nie wiem, około 150 osobami, uczestnikami. Przygotujemy sernik z ziemniaków i przygotujemy piernik z kaszy gryczanej palonej.
Warsztaty były częścią projektu EIT Food AnnualFoodAgenda, który dąży między innymi do poprawy nawyków żywieniowych i postaw konsumenckich względem gospodarowania żywnością w Europie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.